Cześć, tutaj Wicior. Dzisiaj jest 17 sierpień, czyli druga rocznica mojej pierwszej części kultowej serii na moim kanale, czyli Lego kontra Lego Duplo. Jest to jedna z najpopularniejszych serii, jak nie najpopularniejsza, i też jedna z najlepszych. I chcę wam powiedzieć kilka ciekawostek o właśnie Lego kontra Lego Duplo z okazji tego dwulecia. Czy wiecie, że trzecia część Lego Duplo powstawała jeszcze w 2020 roku, pod koniec 2020 roku? I powstawała, powstawała, cały czas ją robiłem, miało być w styczniu 2021 i coś się złego stało, ponieważ usunęło dużo klatek. Nie wiem dlaczego, ale po prostu cała animacja się zrujnowała. I chyba dało się rozwiązać ten problem, ale się poddałem niestety, za szybko się poddałem. I za drugim podejściem, gdy już robiłem nową fabułę całkowicie, pół roku później, gdy chciałem już do tego wrócić, znowu to się stało, ale już znalazłem na to sposób. Choć wtedy chyba też robiłem ten sposób i nie działało, więc nie wiem. I teraz kolejna ciekawostka, czyli kilka rzeczy dotyczących Lego kontra Lego Duplo 4, które powinno się pojawić w sierpniu, ale robię inną animację teraz. Ale Lego kontra Lego Duplo 4 pojawi się gdzieś w tym roku. No i tak, o co będzie chodziło w czwartej części? Ktoś przyszedł i powiedział, że królowa go wzywa. Jimmy tam poszedł i królowa powiedziała, że ma nową misję i że będzie dowódcą pewnej armii, która ma zwalczyć duplaki. No i ta misja to też jest właśnie w sumie główny wątek tej części, czyli wyruszenie na planetę Duplo. No i wyruszyli tam i dowiedzieli się wiele różnych ważnych rzeczy w Lego Duplo. I też kolejna ciekawostka, duplaki mają kilka żyć, zależnie od rangi. Maksymalnie można mieć 6 lub 7. Generał miał 6, ale stracił dużo, więc ma już tylko 2 lub 3. Więc zaczyna panikować, będzie coraz dziwniejszy z każdą częścią, choć myślę, że to już będzie jedna z ostatnich części, tak skończy się to już na piątej części, maksymalnie na szóstej, więc to już będzie koniec też Lego kontra Lego Duplo. No i też dziękuję wam za prawie 900 wyświetleń pod pierwszą częścią, co jest dosyć dobrym wynikiem. No i co tu więcej mówić? No do widzenia. Pewnie macie jeszcze timelapse z tych części w tle.